Cześć, z tej strony ja, witam wszystkich serdecznie w World of Warships replayach. Dziś obiecany replay bardzo dobrego gracza. Bardzo jest Łobuz 1, klan MSB na Fletcherku. Dosyć przyjemne losowanie, może nie do końca jakieś rewelacyjne, bo jednak trzeba powalczyć i z Lojangiem, i z dwoma Bensonami. I no cóż, 5 niszczycieli to zawsze, zawsze jest problem. Niemniej mogło tutaj losować na Geringi, mogło losować na inne Fletchery, na jakieś rosyjskie niszczarki, mogło losować krążowniki z radarami, mogło wylosować lotnisko. Krótko mówiąc, zawsze mogło być gorzej. A tutaj jakiejś takiej mega tragedii nie ma. Więc zobaczymy, jak ogólnie będzie wyglądała gra, bo wynik jest całkiem ładny. Zbliżony do mojego najlepszego, ale wierzę, że tutaj jeśli chodzi o Łobuza, to na pewno to nie jest jego najlepszy wynik. Po prostu taki ostatnio zrobił. Nawet to potwierdził, więc wszystko się zgadza. Mamy tutaj cały czas kontakt z bazą. No i zobaczmy, ja na Fletcherze już bardzo dawno nie grałem. Cały czas ogrywam jakieś inne okręty. No i standardowe tutaj wejście na kapa. Co prawda mógł spróbować z prawej strony, a wpłynął z lewej. Jak widzimy, już ktoś tutaj będzie. Jeśli chodzi o Łobuza, to gra on dosyć agresywnie, tak jak ja, więc chętnie popatrzę, bo lubię taką grę. Zobaczymy, kto tutaj się znajdzie. Jest Yugumo. No i od razu zaczynamy ostrzał w tą jednostkę. Jest Bensonik. No, szybko, szybko było zadymianie. Dosyć solidny ostrzał już tutaj poszedł. No niestety, tu widzicie, jest takie w team replayu skoki klatek. To nie jest ani wina FPS-ów, ani wina przycięć czy czegoś takiego. Po prostu replaye od czasu do czasu tak się odpalają i tyle. Tak to wygląda. Kto mu teraz spotuje, to mnie zastanawia. To chyba ten krążownik z tyłu po prostu Benson strzelał i go widać na dosyć dalekim dystansie. Więc na razie dosyć dobra klepka. Niszczareczek wroga. 11 tysięcy już jest. No i wykurzone są one tutaj z kapa. No te torpedy jeszcze mają szansę tutaj coś trafić. Zobaczymy.
No jednak nie. A jednak tak. Ronik zupełnie przypadkiem nadział się na dwie, więc już podkulił ogon i ucieka. No tak to czasem bywa. Widzicie tutaj, jeśli chodzi o walkę z tymi dwoma niszczarkami, dosyć szybkie zadymianie było kluczem. A później oczywiście w takim dymie zawsze istnieje prawdopodobieństwo, że znajdą nas torpedy. Niemniej jak jesteśmy czujni i tutaj zapewne jest lepsze wykrywanie torped, chociaż głowy nie dam, czy sobie tutaj wziął to łobuz, czy nie wziął. No już Yogumo wyparowało, Kutuzow się tym zajął. Bensonik na takich już ostatnich śrubkach się trzyma, teraz może się przestanie trzymać, tak też się stało. Tak jak widzicie, Baltimore wspiera. Ten Baltimore mógł tutaj również, moi drodzy, radarem przeskanować ten dym i tak to mogli rozwiązać. Bardzo prawdopodobne, że i tak to się tutaj stało. I dlatego był widoczny ten Benson. Bo tak dopiero teraz sobie zobaczyłem, że przecież tu jest cały dywizjon, który ma dwa radary, bo i Missouri, i Baltimore mogą tutaj radarować do woli. Ronik ledwo żywy. Ciekawe, czy będzie chciał. Nie, nie będzie ryzykował Ron, jednak jak odwinie, a tutaj jeszcze dołączą te dwa okręty co najmniej do ostrzału, to nie będzie tak wesoło. No ale zobaczymy, może się skusi na dobitkę. No proszę, w dymie siedziało Yugumo, już nie siedzi. Widzicie, torpedują dym nie tylko gracze, którym ja to mówię, ale ogólnie jest to praktyka dosyć często stosowana. Ten samolot mógł tutaj wykryć, ale jak widzicie, jest wyłączona pelotka. No będzie chyba, no zaraz zobaczymy. O, już się problem rozwiązał Rona. Ładnie był cały czas spotowany. Podejrzewam, że kusiło tutaj łobuza, żeby sobie go już dokończyć, ale no, to nie musiało się udać jakoś rewelacyjnie, bo tutaj te odłamkowo burzące, wiecie, mogą zadawać po 200 obrażeń, jakby się okazało, że większość nic nie robi, a nie wpadają żadne konkretne, no to jeszcze by można było oberwać 2-3 salwy i mogłoby być już nieciekawie. Fletcher już mógłby też nie wyglądać za dobrze. A zobaczymy, czy Bismarck będzie płynął cały czas po sznurku, czy nie.
Czas pokaże. Jak na razie utrzymuje kurs, więc istnieje duże prawdopodobieństwo, że nadzieje się na te torpedki. A tutaj jeśli chodzi o Fletchera, on ma bardzo dobre torpedy, całkiem szybko się przeładowują, szybko zasuwają, porządne obrażenia zadają. No i jak widzicie, nie tylko ja używam rozbicia eskadry. I złapał dwie torpedy. Bismarck. No jeszcze jedna i by go raczej nie było. Chodzi zalanie? Nie chodzi. Ale Bismarck jest już taki na dobitkę i raczej zostanie on tutaj zmieciony przez pancerniki, które no tak czają się troszkę. Troszkę się czają. Widać, że już Baltimore pożegnał się z nami. Szkoda, bo ten krążownik no, jest naprawdę dobry, jeśli chodzi o wspieranie niszczycieli. Porządne działa, które na odległość takie do 10 km naprawdę są niczego sobie. Teraz reload poprawiony. Camo też poprawione. No i zobaczymy. Będzie męczenie teraz Yamato. Widzicie, drugie torpedy na ostre hamowanie były puszczone. No i zobaczymy. Tutaj powinno coś trafić. Jak nie pierwsze, to drugie muszą wejść. Yamato, teraz Yamato bardzo ostro. Bardzo ostro robi zwrot. Zobaczymy. Jedna, dwie. Dwie są. No tutaj zawsze jak robicie tego typu akcje z ostrzałem, to możecie chwilę poczekać. Albo na przykład wypuścić tylko jedne torpedy i poczekać, aż Yamato zrobi właśnie zwrot. Bo często takie pancerniki robią zwrot taki, że one będą ustawione tutaj. Matko. No, znowu nie ma. Znowu nie ma, kurczę. No cóż. Znowu nie ma, moi drodzy, tego kursora. Chyba że przemienili statystyki, albo znowu coś się dziwnego tutaj działo. Myślałem, że jest na kontrolu, ale na kontrolu go nie było. Dobra. Kij z tym. Niemniej jest już, jak widzicie, o takiej dosyć, dosyć ostro tutaj tej Yamato nie cackało się. No bo czemu się miało cackać tak naprawdę? Poszło w dym, dlatego że torpedy już były wystrzelone.
Te drugie mogły być tutaj z podpowiedzią, po prostu przekłamanie. Przekłamanie było tutaj powtóreczki. Pamiętajcie, że powtórka jest daleka <laughs> od tego, czego byśmy oczekiwali od niej. Tutaj zaznaczanie często nie jest pokazywanie i dużo innych rzeczy, albo jest przekłamane właśnie to lub tamto. No zobaczmy, te wyglądają obiecująco. Ten, jeśli chodzi o Yamato, które nas tutaj ścigało, to już znowu zmieniło kurs, więc raczej nic nie oberwie. A tutaj jedna, dwie torpedy powinny wpaść. No, zobacz, o, może więcej nawet. 3. 3 to już dobry wynik. 158 tysięcy już właśnie jest. Na razie nękanie, nękanie, jeszcze raz nękanie pancerników. Widzicie, mało jest strzelania, żeby nie zdradzać swoją pozycję. To jest częsty błąd, który nawet widać na japońskich niszczycielach. Wczoraj na streamie japońska niszczarka sobie pływała i strzelała, mając 1000 HP-ków. Oczywiście chwilę później zniknęła, a była poza zasięgiem wykrycia. A przynajmniej ja to tak widziałem, że nic tam nie powinno jej wykrywać, więc jakby przestał strzelać, to powinien zniknąć. Mógł sobie dalej w spokoju torpedować wtedy, ale wybrał inną opcję. Tak jak widzicie, okręt będzie robił zwrot i to całkiem ostry, przynajmniej tak to wygląda. Może tylko koryguje kurs. Na razie wygląda, jakby korygował kurs, a nie robił zwrotu. Jeśli tak będzie, to jest spora szansa, że trochę tych torped trafi. Jak widzicie, łobuz gra dosyć ostrożnie. Tutaj tylko ta jedna była niebezpieczna akcja na samym początku, te ostre wejście na kapa i druga, gdzie te rozjuszone Yamato szarżowało. To mogło się zawsze źle skończyć, ale w porę uciekł, nie stał w dymie, nie czekał na Yamato. Jakby tak zrobił, zostałby wykryty i najprawdopodobniej zmielony przez artylerię główną i dodatkową. 178 tysięcy, 10 torped, leci zalanie, więc będzie tutaj coraz więcej, coraz więcej obrażeń na koncie się pojawiać. Zobaczcie, jak ładnie uciekają te hapeki cały czas. No to Yamato już raczej się z tego nie wyliże. Przy okazji tam w tle North Carolina również pomalutku kończy.
Tyle, że ogólnie gra nie wygląda w tym momencie jakoś za fajnie. 4 do 2, co prawda żyją dwie niszczarki, czyli okręty, które sobie będą na spokojnie tutaj mogły kontrolować to, co się dzieje. Dwa kapy również są przejęte. To cały czas procentuje w postaci punktów nabijanych. No i zobaczymy. Teraz oczywiście kluczem do sukcesu jest to, co niszczyciele mają najlepsze, czyli kamuflaż. Pozostanie niewykrytym w takich sytuacjach bardzo często gwarantuje nam wygraną. Jak widzicie, F der Grosse włączyło <laughs> nitro i chodu. Dzięki temu ucieknie od torped. Ogólnie torpedowanie na odpływające okręty jest najmniej skuteczne z tego względu, że mają one więcej czasu na uniknięcie torped po ich dostrzeżeniu. Bo torpedy płyną po prostu dla nich wolniej o prędkość, z jaką płynie ten okręt. No to jest jakieś tam proste działanie matematyczne, chyba odejmowanie. <laughs> I jest efekt widoczny na załączonym obrazku. Można naprawdę, zyskujemy parę ładnych sekund na reakcję. No i zobaczymy. Cały czas tutaj dwa kapy pompują. Widać, że jednostki będą się udawały na środkowy kap, żeby go przejąć, a niszczyciel, który tutaj miał coś wspomagać, wyparował. Więc jest 1 na 4. Sytuacja mimo wszystko mało fajna, mało komfortowa, bo jest 6 minut. 6 minut to jest jeszcze jakieś torpedy niespodzianki.
Torpedoes direct front.
6 minut to jest czas, w którym
Torpedoes to starboard.
350 punktów do zdobycia. Jakby przejęli wszystkie kapy. Nie wiadomo, gdzie jest niszczarka. To znaczy najprawdopodobniej tutaj, ale powinna być na kursie na B. O, jest. Pojawiła się tak naprawdę mało fajnie. Ale zobaczcie, jest na 8,5 km Der Grosse. Jest już zadymianie, żeby nie obrywać za dużo. Torpedy zostały wykryte i zobaczcie, to troszkę na farcie to było. <laughs> To było na farcie, moi drodzy, bo to w ogóle nie były torpedy dla Shimakaze. Ale cóż, szczęście się ponoć w życiu przydaje, tak przynajmniej co niektórzy mówią.
Screen set.
Jak widzicie, zadymianie było bardzo elegancko obliczone od razu, więc tutaj na spokojnie. I znowu przewaga. 500 punktów to jest już teraz nie do odrobienia. Więc te pancerniki mogą sobie tutaj już robić raczej co chcą. A i tak będą za 10 sekund znowu gnębione.
Yamato tutaj sobie zrobił postój. Nie wiem, co tam jest ciekawego, żeby robić postój. Tym bardziej jak mamy tutaj przecież niszczarkę. Nie wiem, wywaliło go z gry, czy o co chodzi. <clears throat> No teraz będzie... A nie, zobaczcie, zobaczcie. Tutaj płynie tak, żeby... No teraz już nie. Myślałem, że będzie płynął cały czas, żeby nie było wiadome, że jest tutaj na kapie. A jeśli chodzi o F. Der Grosse, robi bardzo rozsądnie, że tutaj stara się odgonić tą niszczarkę. Prawie ją złapał. Yamato, Yamato to chyba był taki manewr, żeby wyciągnąć tylko torpedy i uciec. Jak tak, to wow. <laughs> No, czasem robią pancerniki takie chocki, klocki. No i cóż, czy będzie jeszcze C przejmowane 3, o 4 minuty. Na pewno tutaj Łobuz miał obawy, czy nie przejmą kolejnego kapa i czy zdążą te punkty tutaj na jego korzyść iść, czy nie. Zobaczmy. Jak widzicie, cały czas pozostaje w ukryciu. Shimakaze go raz wykryło i tyle. I pożegnało się z grą. Co prawda, no tak jak mówię, to był chyba najszczęśliwszy moment tej bitwy, bo ta jedna torpedka przesądziła naprawdę o losie tutaj całej tej, no powiedzmy, tych trzech jednostek. Chciałem powiedzieć armady, ale bez przesady. Bez przesady. Tych trzech jednostek, dwóch pancerników i niszczyciela. Jakby ta torpeda nie trafiła, to Shimakaze mógłby cały czas starać się spotować Fletchera, a te dwa pancerniki byłyby w pogotowiu, żeby zmieść go po prostu ze swoich dział. No a tak jak widzicie się nie stało, a teraz jedna torpedka przynajmniej trafi w cel. Może jeszcze nie, bo ładnie idzie, nie. Jednak... A jednak tak. Wyglądało to, że może się uda, ale się nie udało. Jedna torpeda jest, 29 tysiaków. Nie ma już dymu, więc nie można sobie postrzelać albo schować się w dymie. To znaczy strzelać teraz z dymu też by nie można było, bo nie ma żadnego spotera. Nie został też żaden samolot, wiecie, gdzieś tam jakby jakiś o tutaj samolot sobie latał, to można by było zadymić ten samolot, by spotował, dopóki by nie spadł i coś tam postrzelać, ale jak jest się samemu zostało, no to last man standing ma małe pole do manewru. Musi sam sobie spotować, a dym to uniemożliwia.
940, więc jeszcze jeden ten kap bije. Nie wiem, co ten trzeci okręt robi. To jest krążownik, on powinien przecież przejąć, jak najszybciej przejąć tego kapa C i to by też sprawiło, że po pierwsze nie szłyby punkty, no on tutaj się dołączył do obławy, a po drugie nie byłaby większa presja tutaj. No wiecie, jak jest więcej nerwów, to ludzie popełniają te błędy, tak to wygląda. Pom, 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 pom i cóż, i coś wejdzie i chyba padnie gościu. Tak, powinien paść, zalanie powinno chodzić i chodzi. No i po grze, moi drodzy, i po grze, tak to się skończyło. Teraz sobie zobaczmy wyniki. 248 tysięcy, 70 strzałów, 15 torped, 4 kile, 3 pożarki, 13 zalań, 5 obron, 1 przejęcie. Ładnie, ładnie, no ale tak jak widzieliście, był tutaj element szczęścia, przynajmniej jeden. Niemniej cała gra, można się tutaj od tego gracza uczyć, moi drodzy, jak się gra, jak się tutaj spotuje, jak się torpeduje. Widzicie, cały czas trzymał się, jeśli chodzi o torpedy, na naprawdę bliskim zasięgu. Cały czas starał się być niewykryty, co mu się udawało. Raz tylko też Shimakaze zaskoczyło. Jeśli chodzi o początek gry, również cały czas była obrona kapa, więc tak jak być powinno. I zobaczcie również tutaj 3330 punktów, więc doceniony znacznie. Przekroczenie 3000 jest naprawdę trudne. Jest, wydaje mi się, że o wiele trudniejsze niż zrobienie 300 tysięcy obrażeń. Więc tutaj wyszło to naprawdę, naprawdę konkretnie. Tym bardziej jeszcze, że został na 4 i no mogli spokojnie tutaj przy odrobinie też szczęścia i pomyślunku też tego Fletcherka tutaj odgonić po pierwsze od tego kapa, a po drugie no na samym początku była tam szansa, żeby to wygrać na punkty. Ten krążownik albo niszczyciel mógł przejąć wszystkie trzy kapy, a te okręty tylko starałyby się go wypychać, zawracałyby, wypychały i tak cały czas, tylko żeby torpedy nie miały łatwego celu i mogło to się udać, ale cóż, zabrakło, ja wiem, trochę szczęścia, trochę pomyślunku. Trzeba by było skoordynować też te wszystkie akcje, a wiadomo, że tutaj z komunikacją, jeśli chodzi o randomy, to hello, <laughs> jaka komunikacja. No tak to wygląda, moi drodzy.
A zarobek 211 tysięcy bez premium? Bez premium ja się pytam. No, brzydko. Nie żartuję, oczywiście każdy może grać sobie jak chce. Jak widzicie, i bez premium można zarobić na dziewiątce. Całkiem, całkiem przyzwoicie. No tak by było 650 tysięcy. Sporo. Całkiem sporo. Dobra. Tak to wygląda, moi drodzy. Bardzo ładna bitwa. Troszkę szczęścia, ale ogólnie wszystko było tak jak należy. Tak powinno się grać niszczycielami, więc patrzcie i uczcie się, moi drodzy. I chciałbym, żebyście ze mną, jak będziecie tak grali, tak wspierali, a wtedy jest naprawdę miła zabawa. Wielkie dzięki, że byliście ze mną. Trzymajcie się i udanych bitew. Hej!